Piotr Żuk, przewodniczący Rady Programowej Centrum Monitoringu Społecznego i Kultury Obywatelskiej we Wrocławiu. W dobie kryzysu ekonomicznego ważną kwestią dla wszystkich ludzi pracujących jest kwestia dialogu społecznego, relacji pomiędzy pracodawcą a pracownikiem w miejscu pracy, dlatego też kolejnym naszym badaniem było badanie na temat dialogu społecznego na Dolnym Śląsku. Pierwsza kwestia, jaka się pojawia w dyskusjach i w różnych porównaniach danych, to to, że w tej chwili ponad 20 lat po transformacji systemowej w Polsce tak zwany wskaźnik uzwiązkowienia w Polsce jest jednym z najniższych w krajach Unii Europejskiej. Chcieliśmy się zastanowić, dlaczego tak się dzieje i dlaczego Polacy nie należą do związków zawodowych, a z drugiej strony narzekają i krytykują swoje warunki pracy i płacy. Dlaczego Dolnoślązacy nie należą do związków zawodowych? Jak odpowiadają na to pytanie? Po pierwsze, zdaniem większości, czy dużej części, około 40% badanych, przynależność do związków zawodowych nic nie daje w dzisiejszych czasach. Z drugiej strony 27% przyznaje, że w dzisiejszych czasach lepiej jest się nie wychylać i robić swoje. Badani nie są do końca konsekwentni, bo jednocześnie uważają, że lepiej jest działać dla osiągnięcia swoich celów grupowo, a nie na własną rękę. A więc lepsze i skuteczniejsze ich zdaniem jest działanie grupowe, zorganizowane, a nie zupełnie indywidualne. Wyniki badań są dostępne na stronie Centrum Monitoringu Społecznego cmsiko.pl.
Audycja sfinansowana ze środków samorządu województwa dolnośląskiego.
Piotr Żuk, przewodniczący Rady Programowej Centrum Monitoringu Społecznego i Kultury Obywatelskiej we Wrocławiu. Kolejne badanie Centrum Monitoringu Społecznego dotyka kwestii dialogu społecznego. W tym badaniu również zastanawialiśmy się, jak pracownicy na Dolnym Śląsku oceniają swoją sytuację w porównaniu z sytuacją kolegów z Europy Zachodniej. Jeżeli chodzi o prawa pracowników, zdaniem 78% pracowników na Dolnym Śląsku sytuacja w Europie Zachodniej jest lepsza niż w Polsce. Pod względem płacy aż 92% badanych uważa, że u nas płace są dużo gorsze niż w Europie Zachodniej. Pod względem siły związków zawodowych i w ogóle organizacji pracowniczych 66% badanych twierdzi, że sytuacja pracowników pod tym względem w Europie Zachodniej jest lepsza niż w Polsce. I w końcu warunki pracy. Aż 76% badanych pracowników na Dolnym Śląsku uważa, że sytuacja pod względem warunków pracy jest lepsza w Europie Zachodniej niż w Polsce. Są to smutne refleksje, jeżeli popatrzymy, że minęło ponad 20 lat od transformacji systemowej i tu właśnie w Polsce mieliśmy w swoim czasie najsilniejszy ruch związkowy w Europie. Z naszych badań wynika, że zdaniem pracowników interesy pracodawców i pracowników są mocno rozbieżne. Aż 46% badanych uważa, że pracownicy i właściciele firm mają zawsze zupełnie odmienne interesy i nigdy nie będą między sobą mogli się dogadać. Wyniki badań są dostępne na stronie Centrum Monitoringu Społecznego cmsiko.pl.
Audycja sfinansowana ze środków samorządu województwa dolnośląskiego.
Piotr Żuk, przewodniczący Rady Programowej Centrum Monitoringu Społecznego i Kultury Obywatelskiej we Wrocławiu. Kolejne badanie Centrum Monitoringu Społecznego dotyka problemu dialogu społecznego na Dolnym Śląsku. Sprawa roli państwa czy rządu, jaką państwo powinno odgrywać w relacjach między pracownikiem a pracodawcą.
Zdaniem aż 60% Dolnoślązaków rząd i państwo powinno bronić interesów pracowników, tylko 3% wskazuje na interes pracodawców, 20% uważa, że rząd powinien przyjąć rolę niezależnego, obiektywnego narzędzia, które pomaga w negocjacjach. Kolejną sprawą i bardzo interesującą w ocenie miejsc pracy, jakości miejsc pracy Dolnoślązaków są różnice w ocenie miejsc pracy w sektorze prywatnym i państwowym. Jak można było przewidzieć, zdecydowana większość chciałaby pracować w zakładzie państwowym. Tak uważa aż 40% badanych Dolnoślązaków. W polskiej firmie prywatnej chciałoby pracować tylko 6% badanych osób, w firmie zagranicznej prywatnej 11%, dla 40% nie ma to większego znaczenia. Skąd taka rozbieżność w ocenie respondentów pomiędzy sektorem prywatnym a państwowym? Jeżeli chodzi o zarobki, tutaj wskazuje się, że prywatne firmy zagraniczne są tymi najbardziej pożądanymi. Jeżeli chodzi z kolei o stabilność miejsca pracy i bezpieczeństwo pracy, większość badanych respondentów wskazuje na sektor państwowy i firmy państwowe. Wyniki badań są dostępne na stronie Centrum Monitoringu Społecznego cmsiko.pl.
Audycja sfinansowana ze środków samorządu województwa dolnośląskiego.
Piotr Żuk, przewodniczący Rady Programowej Centrum Monitoringu Społecznego i Kultury Obywatelskiej we Wrocławiu. W kolejnym badaniu Centrum Monitoringu Społecznego, badaniu na temat dialogu społecznego, sprawdzaliśmy również, jak badani oceniają swoją podmiotowość, czyli wpływ na to, co się dzieje dookoła. Prawie 70% badanych uważa, że nie ma wpływu na sytuację w kraju, w jakim żyje. Zdaniem 55% badanych nie mają wpływu na sytuację w regionie i w mieście, w jakim żyją. I aż 60% badanych uważa, że nie ma wpływu na sytuację w swoim miejscu pracy. Pomimo że w Polsce przynależność do związków zawodowych jest niska, to jednak respondenci w badaniach anonimowych odpowiadają, że dobrze byłoby, żeby te związki były silne w Polsce. I tak naprawdę aż 64% zgadza się opinią, że lepiej, kiedy w firmie szef musi liczyć się z opinią związków zawodowych, niż wtedy tych związków nie ma. Kolejny wątek wskazuje na to, że badani, mimo że nie angażują się w związki zawodowe, przynajmniej na poziomie deklaratywnym, uważają, że jeżeli doszłoby do konfliktu w ich miejscu pracy, to aż 70% poparłby swoich kolegów i pracowników, którzy walczyliby o prawo do godnej płacy i lepszych warunków pracy. Wyniki badań są dostępne na stronie Centrum Monitoringu Społecznego cmsiko.pl.
Audycja sfinansowana ze środków samorządu województwa dolnośląskiego.